Okej, dobra, siemanko ludzie, powinno wszystko być już okej. Ale jeszcze czekam, jeszcze czekam, aż mi się pokaże na, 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 na netbooku. Oczywiście mam odpalonego, bo nie mam jeszcze drugiego monitora. Eee, więc poczekajcie, zobaczmy, czy w ogóle będzie, tak jak mówię. Jest kamerka, jest czat. Okej, są i Simsy, więc wydaje mi się, że możemy zaczynać już. Więc tak jak mówię, witamy was bardzo serdecznie na pierwszym moim live'ie ogólnie. Wraz ze mną jest oczywiście Gabi.
Hej.
I gramy sobie w Simsy dzisiaj. A czekajcie, jeszcze muszę usunąć tylko tekst, że zaraz wchodzimy na antenę. I co? I będziemy zaczynali za chwilkę. Mm, więc przejmuj stery i twórz Sima pierwszego. Tak naprawdę dopiero co odpaliliśmy tą grę, więc... Yy... Więc, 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 że tak powiem, nie miejcie za złe, jeśli coś będziemy tutaj, że tak powiem, knocili, bo naprawdę pierwsze uruchomienie gry to jest. Dobra, to otworzysz, tworzysz.
Kobieta, mężczyzna?
A to, to już według twojego uznania. <laughs> Jaki wąsik.
Mm.
A i oczywiście ten live będzie na... Na, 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 na YouTubie właśnie.
YouTubie. Coś tu się daje?
Mm, jaki chcesz mieć rodzaj chodu?
Aha, dobra, czekaj. Ja sobie wyciszę.
Hmm.
Okej. Tyry, tyrym, tyrym, dim. Inne, aha, dobra, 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 sorry, sorry, widzę, widzę inne miejsce kamerki, okej. Um, kamerka, pozycja, wyśrodkuj i pozycja do prawej, okej, dobra. <clears throat> Teraz jest okej.
Co tu jest?
Tutaj os-, rodzaj sylwetki chyba. I też głos powinien być. O.
Nic się nie zmienia.
Zmienia.
O.
Więc dobra.
A wygląd? Dalej. Dalej?
<clears throat> Tutaj masz cechy chyba jeszcze.
Mm.
Główka, no to robisz. Jakie włosy? Zakola?
No. No to...
No tu masz fryzury. Ależ opcja, naprawdę rozbudowali od Simsów trójki. Nie powiem, że nie. Karnacja i rodzaj twarzy. Szkłośno okie. Co czat, czat, czat daj niżej? Po co czat dawać niżej? Na razie tutaj naprawdę z tej strony nie macie nic takiego ważnego, więc, więc nie będziemy dawali go niżej, bo, bo naprawdę nie ma nic ważnego.
Nie wiem.
A później jak już będziemy grali, to wszystko dopasujemy jeszcze raz. No nie wiem, ty tworzysz dzisiaj.
Zrobimy nygę.
Nyga. To rób nygę, nygę.
Będzie nyga.
Koszmo, koszmo?
To dalej? Nie.
Dużo osób pisze, że czat w inne miejsce. No dobra, no to czekajcie, skoro mówicie, że w inne miejsce, no to damy troszkę niżej. Pozycja w środku i w pionie. I troszkę rozmiar zmniejszymy. Um, mogę teraz zmniejszyć? Nie mogę. Czego nie mogę teraz zmniejszyć?
Ja jestem tu.
Um, na sam dół to też będzie... No dobra, w sumie masz rację. Um, do dolnej. Okej. Tu naprawdę na dole teraz nic nie macie ważnego, więc...
Nyga ma T T. Jest łysy?
No to masz, to, no nie wiem, ty, ty tworzysz, tak jak mówię, ty tworzysz teraz.
Nyga?
Tak jak go zrobisz, tak będziemy, takim będziemy grali. Tu masz codzienną fryzurę. O Boże, jeszcze jakieś różne rodzaje fryzur.
Aha.
Na każdą okazję.
O.
Na sportowo. To jest akurat dla mnie troszkę dziwne, że...
Nocne.
Yy, czyli do spania coś. Że, że na każdą, że tak powiem, porę dnia, czy każdą okazję mamy inną, możemy mieć inną fryzurę. I że tak powiem, z niczego nagle robi się coś. No ale dobra. Eee, nie, mogę Full H D sześć, no tutaj nie.
Mam zrobić ciebie. To jako dziecko.
Próbuj.
No żeby nie było.
Próbuj.
Mm. Będzie tak.
Nie wiem, rób jak robisz. <clears throat> Daj dźwięki z gry, świadka zrób, czarny ekran, jolo, jolo. Strasznie tnie, no nie wiem dlaczego u was tnie, to znaczy ja jak oglądam w sumie to też tnie, nie powiem, że nie. Ale oglądam to na netbooku, tak, więc, więc jest to, że tak powiem, w miarę normalne.
Nie ma dreadów.
Eee, więc, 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 więc... No nie wiem. Chociaż... Ale to dobre, bo...
Nowe dodatki.
Hmm, kiedy będzie jakość? Nie wiem, kiedy będzie jakość. Zależy wszystko, czy ktoś w ogóle wbije i będzie można ustawić sobie jakość.
To nie, bez tego.
To naprawdę pół godziny teraz będziemy robili... Ee, no i dużo osób pisze, że nie tnie, więc... Więc pięknie.
Będzie tym, będzie taki ten.
O to chodziło, że, żeby po prostu nie cięło. Dużo osób widzę, pisze, że nie tnie, więc... Ee, więc, więc, więc jest pięknie.
Co to?
Brwi?
Oczy.
Makijaż, Boże, weź. We, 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 weź.
To mi się podoba.
Profesorek.
Nie ma.
No to już zrobiłaś, teraz chyba na dół ciuchy możesz, tak?
Już nie można.
Na, nie, nakrycie, o, tutaj masz ciuchy, właśnie.
A sylwetka? Była sylwetki.
Sylwę, o. A to musi...
Sylwetka osa. <clears throat> Tu możesz jeszcze zmniejszać, sobie dopasować, jakbyś chciała.
Będzie napakowany.
Gruby, chudy i jeszcze napakowany, nie napakowany, więc...
Napakowany.
Tatuaże.
Wszystko?
A tu jeszcze możesz sobie zmienić na przykład kaloryfer, rozstaw kaloryfera, że tak powiem.
Nie.
Tak, ty naciśnij jeszcze raz e, sylwetkę. Sylwetkę. Tatua... No i daj tatuaże, żeby ściągnął, że tak powiem, siebie. I patrz.
Nie.
Albo tak, albo tak. Jak tam chcesz. Możesz sobie wszystko rozciągać. Tak samo możesz rozciągać udki, u, uda i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Wszystko, dosłownie wszystko. Tu ma rozciągnięte na maksa. Klatę też ma na maksa.
Też.
Więc no nie, teraz wybieraj sobie tatuaże, jakie chciałabyś, żeby nasz sim posiadał. Tak, będzie to na YouTubie. Mm, kolejne pytanie tutaj widzę, kiedy be, czy będzie live z E C A dwa? Będzie live na pewno z E C A dwa, ale kiedy to jeszcze nie wiem.
Nie ma więcej.
No to kolejne robisz. Goto- a tu masz gotowe. Bo ty też masz tak samo jak wcześniej różne T T, nie?
Mhm. Codzienne.
I yellow okularki. I tu masz jeszcze kolory, pamiętaj. Jak sobie wybierzesz, masz jeszcze różne kolory. <clears throat> Na przykład. Kurtki. Aha, dobra.
O.
Mm.
Nie, ja chciałam to.
Dać jakości nie mogę, ponieważ to może dać nam tylko i wyłącznie administrator Twitcha jakiś, jeśli by wbił. Jeśli naprawdę dużo osób by było, to on, administrator wtedy wbija i, ee, i, i będzie po prostu piękne skarpetki. I wtedy dopiero będzie można ustawić jakość. Serio zostawisz takie skarpetki?
A?
Okej, <laughs> okay, dobra.
Po prostu ładne są.
Piękne.
Nie no, chciałam.
Co bym zrobił, gdyby tańczący Justin Bieber wbiegł do, poko- do mojego pokoju i zabrał mi Tobiego?
Zabijałabym.
Wyjebał przez okno. Prosta odpowiedź.
Nie ma spodni.
Tym, tyryryryrym. Czat na ekranie się zaciął, mówicie. Czekajcie, zobaczę. Sobie odpalę na full screena.
O, zaciął się, macie rację, macie rację, czekaj chwilkę. E, czat się... Nie, no jest, co bym zrobił, gdyby Justin Bieber wbiegł? A tutaj mamy, co mamy na samym dole?
Chodzi.
No, schodzi, więc jest pięknie, dobra, odpalaj. No to, to wiadomo, że najpierw odebrał mu Tobiego, to logiczne akurat. Robimy, robimy.
Kochanie, to jakoś
Tyrym, tym, tyrym, tym, tym. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
nie ma. Ja chcę tą.
Na ramionczkach. Tyrym. Tyryryrym. Dużo osób pisze, że się nie tnie, że wszystko pięknie chodzi i tak dalej, i tak dalej, więc naprawdę musi pięknie chodzić. Tym bardziej, że nie jest naprawdę e, w jakiejś super, ultra, hiper dobrej jakości ustawiony. Możecie to również w sumie napiszcie, e, jeszcze mi szybko.
Patrz, jak on wygląda.
<laughs> Napiszcie szybko na czacie jeszcze, czy dobre jest, yy, dobre, że są dźwięki ustawione.
Sam siebie.
Chodzi tutaj oczywiście o dźwięk, że tak powiem, e, nasze głosy co do muzyczki z, e, z, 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 z Simsów.
Ładny.
Piękny. Ktoś pisze, żebyś mu zmniejszyła trochę uda.
Co?
Uda.
Chcę, żeby był goły. O. To?
Bo ma za duże niby, ktoś pisze, no.
Może być?
Napakierowany. Ile zapłaciłem za Simsy? dwieście złotych. Majątki wydaję na Simsy. Wydałem w sumie. <laughs> Bo kupiłem tą edycję specjalną jakąś tam z jakimiś dodatkami od razu, więc... Tak to będzie wyglądało. Nie ma, bo jak masz to na złoto chyba to nie ma.
Mm.
Nic. No i dobra.
A to co jest?
Tutaj masz cechy. Budki zostawiasz tak jak były.
No.
Dobra, aspiracje. Czym chcę być?
Bogaty.
Odpowiednią dla Sima kategorię. No. Pan na własnościach, czy bajeczny bogaty? Okej.
Następny może?
No i to są cechy bonusowe. Jakieś chyba, tak? Dobra, no i wybierz teraz te mniejsze. Wybierz cechę, no. Masz trzy cechy do wybrania.
Mm.
Aktywny. Wybierz kolejny. Weź popraw jak możesz, bo mi wyłączyło słuchawki.
No, wybieraj dalej.
Mm.
<clears throat> Muzyki z Simsów nie ma. Aha, dobra, wiem dlaczego nie ma muzyki z Simsów. Czekajcie chwilkę, ja już wiem. Weź popraw znowu. E, już wiem dlaczego nie ma muzyki z Simsów, a jest to spowodowane tym, iż dźwięk i tu muszę zmienić na Realtek High Definition, zastosuj. Ok, i teraz powinniście mieć już dźwięk z, z Simsów również, tą muzyczkę.
Mówię towarzyski.
Ej, co jest z tymi słuchawkami?
Ja wiem dobrze.
A ja nie.
Nazywamy swojego sima.
Wiesz już, kim jest twój sim. Teraz ustalmy manipulacja ciałem.
No to już wiem.
No to już wiemy. Możesz sobie zwiększyć klatę, zmniejszyć.
No nie chcę.
No i dalej.
A, tu się nazywamy.
A, tu o właśnie.
Jak go nazwiemy?
Nie wiem.
Też nie wiem.
Pryncypał
Zbigniew.
Zbigniew Lucyński.
Bez przesady. Tak?
A Boże, widzę, że jedna osoba musi dostać banika.
A nazwisko?
Nie wiem, wymyślaj. Podajcie jakieś nazwisko na czacie. Jak mógłby się nazywać ee, nasz sim?
Nie ma muzyki.
Jak nie ma muzyki? Musi być muzyka.
Nie ma.
A Boże, widzę, że jedna osoba musi... No nie ma. Dobra, czekajcie, już to zmieniam, ustawiam. No co jest? Ustawienia, dźwięk, Realtek High Definition. Um, no, GoMic i Realtek High Definition. Czekajcie, puszczę coś szybko na kompie. Jakąś muzykę przykładową. I odpalę. Nie ma. Ho, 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 ho. Obraz, dźwięk. Okej, dobra, to czekajcie chwilkę. My napiszemy um, szybko, szybko, szybko weźmiemy, zresetujemy live'a, więc za chwilkę wciskajcie F pięć. Chcę tylko, żeby te dźwięki zadziałały.